22 kwietnia na terenie Uniwersytetu Ekonomicznego odbył się Dzień Otwarty IBM, największej firmy informatycznej, która od 80 lat jest liderem w zakresie wspierania innowacyjności w biznesie.
To spotkanie składa się z kilku części. Po pierwsze mamy wykłady tematyczne, czyli nasi pracownicy z Warszawy prezentują technologie IBM-owskie. Natomiast ja zaprezentuję, czym się będzie zajmowało konkretnie Centrum IBM-a tutaj we Wrocławiu.
Miał on na celu przybliżenie profilu firmy jako nowego pracodawcy, który z początkiem 2010 roku rozpoczął działalność na rynku wrocławskim.
Chcemy mieć różnych ludzi, chcemy mieć młodych ludzi, chcemy mieć dojrzałych ludzi u nas w firmie, więc siłą rzeczy studenci bądź absolwenci stanowią, myślę, tak pewno ponad 50% pracowników IBM.
Debiutanckie spotkanie IBM IDC wzbogaciło wiele ciekawych wykładów. W praktyczny sposób został zarysowany profil idealnego kandydata i możliwości, jakie niesie ze sobą praca w międzynarodowej korporacji.
Znajomość generalnie różnych systemów informatycznych, ale nie tylko, również znajomość języków obcych, ale nie tylko, również umiejętność współpracy i komunikowania się z ludźmi.
Dzień Otwarty IBM to także okazja do bezpośredniego kontaktu z pracodawcami, którzy w specjalnie przygotowanych do tego celu stanowiskach odpowiadali na pytania.
Tutaj przygotowaliśmy taką ulotkę informacyjną dla studentów, tudzież pracowników również uczelni. Tak jak mówiłam, formularz konkursowy, natomiast faktycznie do całości dołączony jest formularz aplikacyjny.
Był także niepowtarzalną szansą dla studentów na złożenie aplikacji i dołączenia do grona 2000 pracowników, których IBM zamierza zatrudnić.